Michał, wiem, że jest wiele mitów o stali nierdzewnej. Jednym z nich to to, że stal nierdzewna nie rdzewieje, co nie jest do końca prawdą.
No tak.
Eee, wiemy też, że często nasi klienci mówią, no ale to wie pan, tym trochę metalem czuć, nie? Tam jak tam w przemyśle spożywczym właśnie gdzieś tam, gdzie te mięso, czyli te półprodukty później w tych naszych kiełbaskach występują.
Mhm.
Też często się zdarzyło tak, że właśnie ktoś mówi, a wie pan, tam trochę coś tam czuć, nie? A tak chyba nie jest.
Nie, nie, nie. Przede wszystkim, no, jeżeli zastosujemy, tak jak już mówiłem, jeżeli zastosujemy stal kwasoodporną, nierdzewną do nieodpowiedniego środowiska, no to zawsze coś będzie, jakaś korozja wystąpi, tak? Co do smaku, to jest jakby, ona jest obojętnie, tak, chemiczna, także tutaj, no nie, no ile, ile mamy garnków w domu, to są wszystko garnki z nierdzewki i co, zmieniło ci smak potrawy?
Mhm.
No nie, jakby,
Myślę, że nie, chyba że przypaliłem.
no chyba, że tak, no.
<laughs>
Yy, jeszcze z takich jednych mitów to, to na pewno magnetyczność.
Mhm.
Stal kwasoodporna sama w sobie jest niemagnetyczna. E, ona czasami, zdarzyło nam się kiedyś, że e, klient nam zarzucił, że jest magnetyczna.
Mhm.
E, co się okazało, wałek, z którego była stal zrobiona, był za szybko obrabiany i ona powierzchniowo była magnetyczna.
Okej.
W momencie, kiedy klient sobie wziął ją powoli, przetoczył, tak, to ta magnetyczność zeszła i jakby to było tam do jakiejś e, elektrowni, także tam mieli hopla na tym punkcie, i, ale doszli do czego, dlaczego i tak dalej, no bo też można spektrometrem zbadać skład chemiczny i wychodzi jasno, że to jest stal niemagnetyczna i tak dalej, i tak dalej po składzie. E, także no jakby są oczywiście stale, które, które nierdzewne, ale to są typowo nierdzewne, tak?
Okej.
Które mogą, e, które są magnetyczne, ale typowo kwasówka jest niemagnetyczna i mówimy o stalach trzysta cztery, trzysta szesnaście, to zawsze będzie niemagnetyczne.
Pewnie może być to istotne w niektórych procesach technologicznych. Nie wiem, czy ona ma być magnetyczna, czy nie.
No tak, no ale to mówię, tutaj projektant powinien wiedzieć i brać, bierze za to, że zresztą pieniądze, tak?
Mhm.
My, my możemy doradzić, ale, ale jakby od projektu są inni.
Michał, kolejne pytanie. Czy stal nierdzewną trzeba czyścić, ale nie czyścić tylko, żeby ładnie wyglądała. Czy czyszczenie może mieć jakiś wpływ na jej, nie wiem, wydłużenie na przykład użytkowania?
Yy...
Wiem, że w środku nie wyczyścimy, no bo to jest ciężko, jeśli chodzi o rurociągi.
Nie, no są, są czasami jakby pod dużym ciśnieniem puszcza się wodę, tak? Żeby wypłukać, zrobić jakieś płukanki, chociażby tak jak w silnikach się płucze po oleju, nie?
Są, okej. Tak, tak.
To, to tutaj też można zawsze to zrobić. Wtedy schodzą jakieś osady i, i, i one też mogą od środka korodować, tak?
Mhm.
Jeżeli chodzi o instalacje zewnętrzne, jak najbardziej. To znowu kwestia jest jakby żywotności tego. Jeżeli ktoś sobie przelicza żywotność instalacji na x lat, a ktoś na x, x lat, no to, to wiadomo, trzeba dbać, tak?
Jasne.
Bo mm, jeżeli nie będziemy tego czyścić, dochodzi do jakiejś Osa- osadzanie się na newralgicznych punktach e, różnych czynników, które mogą powodować wżery, nie?
Mhm. Tym bardziej, że musimy zaznaczyć, że z reguły no, jak ktoś wykonuje instalację z tego typu materiału, no to nie pracuje w salonie w dwudziestu stopniach, tylko właśnie w jakichś ciężkich warunkach, gdzie pewnie jest zapylenie, zawilgocenie, często sól, o której tutaj rozmawiamy, czy też jakiś inny wpływ innych środków, czy też jakby warunków zewnętrznych, środowiska, które ma wpływ, bo wiem, że mówiłeś nawet, że mały wżer może być problemem, tak?
Tak. Środowiska, środowiska.
Nieczyszczony przez jakiś długi czas.
Znaczy sam wżer y, powstaje poprzez na przykład mechaniczne uszkodzenie, tak, osadza się na tym mechanicznym uszkodzeniu y, jakieś tlenki, jakieś pierwiastki, które są nieodpowiednie, no i powodują korozję wżerową.
Mechaniczne uszkodzenie, tak? Mhm. Mhm.
I no i to będzie postępowało, tak, no bo jakby sama stal, sama stal w sobie ma jakąś powłokę, tak, jeżeli tą powłokę ochronną zniszczymy, no to w tym momencie zaczyna to głębiej wchodzić i są różne problemy, nie?
Mhm.
W tej zasadzie.
Czyli jakby z, podsumowując ten punkt, jednak warto czyścić w jakichś takich newralgicznych, trudnych miejscach, gdzie rzeczywiście ta stal występuje.
Warto, ale to musi być przemyślane, nie? Jakby to, to też na przykład nie balustrady, tak?
Okej.
No, pani Krysia idzie i czyści tę balustradę, żeby z kurzu czy z brudu, tak? Ale to nie jest tak, żeby ona zwiększyła żywotność. To po prostu podaje warunki, żeby to było higieniczne, żeby to było estetyczne, tak?
Rozumiem.
Ale jeżeli chodzi o instalację, czasami tak, czasami te płukanki, no jest parę rzeczy, które można zrobić, ale nie trzeba, to nie jest konieczne.
Taki przykład z naszego tutaj życia technicznego. My robiliśmy dla jednej z firm farmaceutycznych instalację właśnie z, ze stali nierdzewnej. E, no, w związku z tym, że powietrze, które tam odmuchiwało, które wychodziło z tej instalacji, odmuchiwało tabletki bezpośrednio, że tak powiem, na linii produkcyjnej, no to tam była walidacja całej instalacji, łącznie z tym właśnie, że były badane spawy i żeby na tych spawach się bakterie nie zbierały. To jest to, o czym ty mówisz, tak, że rzeczywiście ta powierzchnia musi być idealna, wręcz yy, no wyszlifowana to może nie, ale wypolerowana czy przeczyszczona, żeby takich sytuacji nie miały miejsca.
Mhm. No, no też trzeba pamiętać, że sama instalacja do jakiegoś, do jakiejś spożywki, gdzieś jakieś mięso płynie, jakieś wyciskarki, wtryskarki i tak dalej, które jakby rurociągiem idą, idą właśnie, idzie spożywka, no też warto to raz na jakiś czas przepłukać, tak?
Mhm. Mhm.
Nie może być żadnych zadziorów, żadnych kątów ostrych, no bo to jedzenie się osadza, no i wiadomo, co się dzieje, nie?
Mhm. No tak, no to jest... Michał, mówimy dużo o korozji, ale wiem, że ta korozja przy stali nierdzewnej się jeszcze można ją podzielić na jakieś typy korozji, tak?
Tak, można podzielić. E, korozja wżerowa, międzykrystaliczna, galwaniczna. Tak, najprościej z tą galwaniczną to jest o tyle, że stali nierdzewnej nie łączymy ze stalą czarną.
Tak.
A zdarzają się takie przypadki?
E, no to jak pan Czesiu chce połączyć to z tym i
I to normalnie można ze sobą pospawać jedno z drugim?
można pospawać, ale to trzeba w odpowiednich warunkach, są e, wyspecjalizowane firmy, to trzeba naprawdę mnóstwo know-how wiedzieć i know-how znać, e, żeby po prostu to porobić, nie?
Okej.
Mm, No tutaj też samo łączenie jest niebezpieczne, bo jeżeli chodzi, dojdzie jakaś tam czynnik typu woda, to w momencie ten słabszy materiał zacznie korodować, no bo wiadomo, czarna stal koroduje i to będzie przechodziło, tak, na tej zasadzie, dlatego nie jest to polecane.
Mhm. Okej.
Są, mówię, są specjalne, są specjalne jakby tam e, firmy, które potrafią takie rzeczy zrobić, ale to jednak nie.
Czyli ty ze swojej, że tak powiem, doświadczenia nie zalecasz tego typu połączeń?
Nie zalecam, nie zalecam. E, Można jeszcze połączyć na przykład ocynk z kwasówką e, poprzez jakieś złącza gwintowane, no ale wtedy jednak lepiej, żeby była pod spodem albo między nimi uszczelka.
Mhm.
Coś takiego, żeby izolowało to dokładnie.
Okej, żeby izolowało.
No w tym momencie to tak, jak najbardziej.
Myślę, że będziemy jeszcze kontynuowali serię tych filmów, także wtedy przy tym, jak będziemy omawiali poszczególne jakieś elementy instalacyjne, to, to jeszcze jakby ten temat rozwiniemy.
Mhm. Dokładnie.
E, mówiłeś o korozji galwanicznej.
To jest ta właśnie z tą czarną stalą e, korozja.
Mhm.
E, no i druga z takich bardziej istotnych to korozja wżerowa. W momencie, kiedy ta powłoka e, stali kwasoodpornej zostanie naruszona i opiłki jakieś bądź jakieś pierwiastki, które są nie, nieprzystosowane do tej stali, zaczną wchodzić w, głębi, w głębie materiału, zaczynają się wżery, tak?
Mhm. Mhm.
Rdzawe wżery. No i to będzie powodowało, że ten, ta stal będzie słabsza w tym miejscu.
No tak, kwestia pewnie grubości ścianki, kiedy przeżre ten, ta, ta korozja i zrobi jakąś nieszczelność, tak?
Tak, dokładnie.
Czy...
Kiedy przyjdzie udot i się doczepi.
O, <laughs> to jest chyba naj, <laughs> najlepiej e, zebrane. Wiem, że wpływ na tą korozję na pewno też ma środowisko, w której ta stal e, pracuje.
Jak najbardziej. Mhm. Temperatura.
Temperatura, tak? To na pewno kolejny parametr.
Temperatura, kwasy, opary, tak. Dużo rzeczy. Tak? To samo, co mówiliśmy przy doborze, jakby to tutaj tak samo będzie.
Mhm.
No jeżeli zastosujemy podstawową stal do jakby słonej wody, to od razu, tak? Za dużą temperaturę damy na podstawową stal, plastyczność będzie inna, jakby odkształcanie, no tutaj mnóstwo jest tego, jednak powinno się dobierać pod konkretny, pod konkretną instalację, pod konkretny wyrób, co będziemy chcieli zrobić z tego konkretną stal. Wtedy ta korozja, jakby schodzimy do minimum tego wszystkiego, nie?
To dopytam e, Ciebie, taki idealny klient dla Ciebie, jak dzwoni i, i, i prosi Cię o dobór takiej stali, to jakie parametry powinien znać, chociaż te podstawowe, które jakby pozwolą na to, żeby rzeczywiście ten wybór był trafny, żebyś Ty jakby mógł tylko dopowiedzieć i właściwie doprecyzować.
Dobrać wymiar.
Tak, do, dobrze dobrać stal, o.
Najlepiej, żeby powiedział, do czego to służy.
Okej.
Wtedy staram się, jeżeli już rzuci hasło basen, to ja nie patrzę się na ten typoszereg, na ten typoszereg, tylko konkretnie ten, tak?
Mhm. Rozumiem.
Jeżeli chodzi o jakąś instalację chemiczną, no to dobrze by było, żeby wiedział, no bo znowu tych gatunków wysoko kwasoodpornych jest kilka, tak?
Okej.
Ale z reguły telefonicznie, żeby cokolwiek wiedział, dogadamy się, ja też postaram się dobrać, także tutaj...
Czyli pierwszy parametr, środowisko, w którym to będzie pracowało. Wspomniałeś też o temperaturze, że to też jakby ma znaczenie, jeśli chodzi o...
No tak, no bo to jest, tu chodzi o plastyczność stali, yy, zmienia swoje struktury. Yy, sugerowaną stalą jest jednak cztery pięć siedem jeden, ta z domieszką tytanu. Ona jest, ona powinna pracować, znaczy ona może pracować w wyższych temperaturach niż standardowe stale, tak?
Okej.
No i tutaj później są stale żaroodporne, powyżej sześćset i, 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 i no i tutaj
Okej. Ale to dalej są też stale kwasoodporne?
tak, jak najbardziej.
Okej. A powiedz, no ciśnienie to pewnie w zależności od tego, grubość ścianki tutaj ma znaczenie, a nie sam jakby gatunek stali, tak?
Grubość, grubość ścianki to raz. Druga sprawa, yy, czy to ma być materiał bezszwowy, czy spawany, tak?
Mhm.
I to też jest takie medium, które jest istotne, ale to już nie przy gatunkach samych, tylko bardziej przy, przy właśnie ciśnieniowych sprawach, czy nawet przy gięciu, tak? No bo jednak gięcie, jeżeli klient ma wykonać jakąś wężownicę, to też to powinno być z rury bezszwowej zrobione, a nie ze spawanej.
Czyli środowisko, temperatura to takie dwa podstawowe parametry. A jeszcze na co zwracasz uwagę przy samym doborze? Jak, jak, jak jakby dobierasz tą stal dla klienta? Jeśli nie ma wiedzy, bo ja wiem, że często klienci dzwonią, mają ogromną wiedzę w tym temacie i, i oni wręcz wiedzą, czego chcą, tak?
Znaczy tutaj przede wszystkim, no jak, jak, jeżeli zadzwoni klient i powie, że potrzebuje coś na balustradę, to ja już zadaję dwa pytania po prostu, czy to jest w jakimś rejonie, gdzie może się coś zdarzyć takiego kwaśnego.
Okej.
A druga sprawa, no wiem już, jaka to ma być mniej więcej ścianka i jakaś średnica, tak? No tutaj, ale to już mówię, to, to nie chodzi o gatunek, tylko bardziej o, o, o średnicę. No i tyle. No to są takie podstawowe rzeczy, nie?
Czy nie jest to takie aż skomplikowane, jakby się nieraz wydawało, że wiesz, dobór tego
I tak i nie, ale klient wychodzi z założenia, że nierdzewka i to już będzie dzieci po, dzieci po dzieciach, ale no niestety tak nie jest, nie?
załatwia sprawę. No właśnie ja w tej serii naszych filmów chciałbym trochę ten mit złamać, bo on właśnie często jest powtarzany przez e, wiele osób, wielu klientów, że jak już, to, tak jak powiedziałeś, tak, wieczne.
Mhm.
A niestety tutaj po tych informacjach, które mamy od siebie, no nic nie jest wieczne, a tutaj szczególnie nie jest wieczne, jeśli jest, nie jest wieczne, jeśli jest źle dobrane.
Dokładnie, dokładnie tak. No to jest taka podstawa, nie?
Michał, bardzo dziękuję za tą dawkę wiedzy. Wiemy, co to stal nierdzewna, kwasoodporna, czym one się różnią. Znamy gatunki, mówiliśmy o normach.
Obaliliśmy mity.
Obaliliśmy mity, dlaczego stal nierdzewna rdzewieje mimo wszystko.
Dokładnie.
Yy, Co potrzebujesz właśnie, żeby prawidłowo dobrać. I to myślę, że też dość cenna informacja, bo ja sam jeszcze jak pracowałem w handlu, odbierałem takie telefony i właśnie klient nie do końca wiedział, tak? To co powiedziałeś, ja chcę stal nierdzewną, a później się okazało w życiu, że jednak potrzebował kwasoodporną. Także dziękuję za to wszystko. Ja z mojej strony zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału oraz do odwiedzenia naszej unikatowej bazy wiedzy, w której to bazie wiedzy dzielimy się informacjami technicznymi, czego żeśmy dzisiaj doświadczyli. E, można tam na pewno też zgłębić temat, bo wiele artykułów nie tylko o stali nierdzewnej, ale o innych elementach pneumatyki mamy. Polecam kontakt z Michałem, bo rzeczywiście no, jego ogromne doświadczenie ułatwia wielu klientom dokonania wyboru, tak? Czy stal nierdzewna, czy kwasoodporna, i to jest też e, bardzo istotne, bo, bo z takiej wiedzy należy korzystać. My bardzo często korzystamy. Michał tutaj wielu naszym kolegom pomaga, bo będąc u klienta na zakładzie rzeczywiście stal nierdzewna bez względu na branżę występuje.
Dokładnie tak. Mhm.
Bardzo dziękujemy za dzisiaj.
Dziękuję.
Zapraszamy na więcej.